Cześć kochani!
Cześć!
Dziś obiecane zakupy ze sklepu Tod's. Mam już dwie pary Todsów, teraz mam kolejne dwie i jestem przeszczęśliwą posiadaczką mokasyn i butów, o których bym siebie nie posądzała, ale zostały zakupione, zaraz zobaczycie. No tak, to od początku. Pamiętam, że w zeszłym roku trafiłam do tego sklepu podczas wyprzedaży i był to 1 sierpnia. I kupiłam właśnie moje pierwsze białe mokasyny Gommini. Bardzo fajnie się w nich czułam, chętnie je nosiłam. Mówię, kupię sobie jeszcze jedną parę w takim bardziej odjazdowym kolorze. Może czerwone, może różowe, jakieś takie wow. No i poszłam do sklepu z zamiarem właśnie kupienia podczas wyprzedaży takiej pary butów. Wchodzę do sklepu z Antosiem, synem mojego męża, lat 15, i z moim Marcelem. Marcelkowi dałam mój telefon, niech sobie chłopak ogląda filmy, mamie nie przeszkadza, mama ma swoje 5 minut i wybiera buty. Słuchajcie, wchodzę do sklepu Ola Ola w Marbelli w Puerto Banús i patrzę, są! Jest półka wyprzedaże i czekają buty w tym kolorze, który chcę, w moim rozmiarze, w super cenie. Nie taka super, ale potem wyszło, że super, ale zaraz Wam wszystko powiem. I mówię, są, są, biorę je, chcę je, od razu mierzę i wszystko tak, pięknie leżą. I mówię, och, nareszcie. No i wtedy Antoni, lat 15, rozsiadł się wygodnie. Ja mówię, Magda, po co ci trzecie takie same buty? Nie potrzebujesz tych butów. Kup sobie jakieś inne, coś w stylu bardziej dad shoes. I pokazuje mi na te konkretne, które są tu. Kiedy je zobaczyłam, pomyślałam, nie, Antoni, ja tu przyszłam po te konkretne mokasyny, co ty mi tu gadasz? A on mówi, tak, te będą świetne. Na co pani ekspedientka kiwa głową, że młody ma rację. Tak więc kupiłam buty, które miałam nie kupić, ale kupiłam. Zaraz Wam pokażę. Pięknie są zapakowane, aczkolwiek ja się tak podniecałam tymi, ekscytowałam tymi butami, że je już tam rozwiązałam 2 razy i 3 razy podziwiałam. Także to już kolejny raz otwieram, ale specjalnie dla Was teraz tada! Otwieramy woreczek jak zawsze, przeciwkurzowy. I słuchajcie, para butów, o którą bym siebie nie posądzała, a jednak są moje. Ta-da-da-da! Karola zamarła. Co myślisz?
No są piękne.
No są piękne, tak. Są to buty zupełnie nie w moim stylu. Buty właśnie w stylu takim, można by powiedzieć, daddy shoes, dad shoes, jak tam wołają. Buty, słuchajcie, które No fajne są, no zamszowe.
No ja sama bym chodziła bardzo, bardzo, bardzo.
Chodziłabyś w takich? Słuchajcie, są to buty zamszowe, więc nie na 365 dni w roku, ale buty, które na jesień taką słoneczną jak najbardziej jak znalazł. Niedługo one pojawią się w stylizacjach u mnie na Instagramie, więc śledźcie mnie tam. Buty, które w pierwszej cenie, Karola, jak myślisz, ile kosztowały? Dużo.
Dużo, na pewno dużo. No to jest taki model, który jest teraz bardzo modny, więc...
Bardzo modne, no właśnie. W pierwszej cenie one kosztowały 500 euro. Jest to cena absolutnie nie do przełknięcia, jest to cena zabójcza, ale ja oczywiście je kupiłam w super cenie. Była to ostatnia para, która po prostu czekała na mnie. I ja za nie zapłaciłam, zaraz Wam powiem, bo już tak nie do końca pamiętam. Za nie zapłaciłam, są 199 euro. Także tak, tyle zapłaciłam za tę parę butów. No i są fajne. No i pomyślałam, jak gdyby trochę wniosą koloru, trochę energii w moje stylizacje, no i wreszcie będę wyglądać trochę inaczej. Po co mi trzecia para Todsów, Gommini tych mokasyn. No ale kupując je przy kasie, zapytałam panią, a przepraszam bardzo, a te mokasyny, które są tutaj, zaraz Wam pokażę, czy będą jeszcze może w niższej cenie, czy to już jest koniec wyprzedaży? I pani bardzo miła powiedziała, proszę pani, one już nie będą w niższej cenie, to jest ostatni rozmiar, ale wie pani co? Jak pani kupuje te czerwone, to te pani sprzedam jeszcze taniej. Bo w zeszłym roku zapłaciłam chyba 175 euro i tak pani powiedziałam, czyli nie okłamałam. Te kosztowały w pierwszej cenie 220 euro, ale pani obniżyła mi cenę tych todsów do sumy 185 euro. Czyli z 220 przeceniła mi je przy kasie na 185, bo to była ostatnia para i pani była na tyle miła, wydaje mi się, że to była szefowa salonu, że po prostu kupiłam te jedne, więc na te dała mi rabat. I uwaga, jest to moja druga para, czwarta para już w ogóle todsów. Ekscytacja. Mam, słuchajcie, mokasyny Gommini, tylko tym razem z kokardką, poprzednie są bez kokardek. I słuchajcie, w kolorze fuksji, prawda Karola?
Tak.
Fuksji. Dobrze, Karola. I teraz nie widzicie Karoli miny. Karolina mina jest leciuteńko skrzywiona, bo nie wie, co powiedzieć na temat tych butów. Co sądzisz o tym kolorze, Karola?
Nie, mi się kolor podoba. Znaczy, dla mnie tamte to jest w ogóle
Podoba Ci się?
Mistrzostwo.
Mistrzostwo, tak. To są jedne z najlepszych twoich butów.
Dzięki, dzięki, dzięki. Młody wybrał lat 15. Dzięki, Antoni, muszę cię zabrać na jakieś pyszne lody czy koktajl. A te?
Nie, te też mi się podobają.
Wydaje mi się, że też będą fajnym takim akcentem do tych moich klasycznych stylizacji, prawda? Że coś tutaj się zadzieje, bach, tutaj granaty, biel, krem, tam, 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 szarości, a tutaj kolorowe buty.
Tak. I kolorowe buty. I fajne w ogóle na lato, wiosnę.
Na wiosnę, lato będą bardzo fajne.
A nawet na jesień, żeby ożywić stylizację.
Prawda? Ożywimy jakąś stylizację, mam nadzieję, z tymi butami. Czyli udało mi się, kochani, je kupić w cenie 185 euro. Przeceniła mi pani je z 220, bo była to ostatnia para. Ale słuchajcie, z tymi przecenami w Tod'sie to jest tak, ja zapytałam panią, czy mogę sfilmować sklep, kawałek dla Was. Jak gdyby pani czuła się nieco niezręcznie i powiedziała, że tak, mogę, ale tylko nową kolekcję. A mnie bardziej chodziło o przeceny, żebym mogła sfilmować i Wam pokazać, więc pani nie pozwoliła mi sfilmować przecen. Co ciekawe, te przeceny w Tod'sie, one są ukryte na samym końcu, z boku. Te buty są tak bardzo tam ściśnięte w jednej półeczce, więc ich tak wchodząc do sklepu od razu nie zobaczycie. Dopiero w głębi sklepu, więc nawet Wam nie będę chyba pokazywać tych przebitek, co ja tam nagrałam, się ekscytowałam. W każdym razie głośno się nie mówi o tych przecenach, one są jak gdyby okej, ale no nie jest to takie jak gdyby najważniejsze w tym sklepie, że są akurat teraz przeceny. Ten sale gdzieś tam jest malutki, nie widać na wystawie. Także tak. No i to są moje dwie pary odjazdowych butów, z których jestem bardzo zadowolona, bo sobie już chodziłam, testowałam po domu w tych i było bardzo wygodnie. Tutaj dla Was specjalnie zrobiłam tylko ten unboxing. Także dajcie znać, która para Wam się podoba bardziej, bo jestem bardzo ciekawa, czy czerwone, czy różowe. Karola mówi, że absolutnie czerwone. Ja nie mogłam się zdecydować, więc widzicie, mam dwie pary. Także tak, czerwone czy różowe, dajcie znać. Okej, dziękuję bardzo za dziś. Jeśli się podobało i chcecie więcej zakupowych vlogów, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, subskrybujcie kanał, dzwoneczek tam, powiadomienia, żeby Wam wszystko się pokazywało na temat mojego kanału. Dziękuję bardzo za dziś i pozdrawiam, buziaczki. Pa! Pa, Karola!
Pa!